Świadectwo, które wydarzyło się w Afryce, w Kongo, gdzie było spotkanie modlitewne na stadionie, gdzie zgromadziło się kilkadziesiąt tysięcy osób. Gdy to spotkanie się skończyło, to stróż, który miał zamknąć ten obiekt, dostrzegł, że na trybunach znajdują się jeszcze dwie osoby. Okazało się, że to była matka, która siedziała tam ze swoim dzieckiem i obok tego dziecka były kule. To dziecko miało problemy z chodzeniem. I ten mężczyzna powiedział jej, że już kończymy, że musi zamykać. I ona powiedziała wtedy do niego: nie mogę jeszcze wyjść, ponieważ Jezus nie uzdrowił mojego syna. Będę się modlić dalej. Ona tam została jeszcze 2 godziny. I po tych 2 godzinach wydarzył się niesamowity cud, mianowicie to dziecko wstało o własnych nogach, poszło do domu. Co się wydarzyło? Co ta kobieta miała w sercu? Na pewno wytrwałą wiarę, ale przede wszystkim wiarę w Boga, któremu zawierzyła. Ona wiedziała, że się nie zawiedzie. Ona ufała Mu. Wiecie, dlaczego to mówię? Ponieważ wiele osób pyta się, gdzie jest ta twoja wiara? Gdzie jest ten twój Bóg? Bo ja próbuję Go dostrzec w swoim życiu, próbuję Go gdzieś spotkać, a nie potrafię. Gdzie tego Boga spotkać? Problem jest w tym, że wiele osób szuka tego Boga gdzieś na zewnątrz. Ludzie szukają Boga tam, gdzie Go nie znajdą. Nie zaglądają do swojego wnętrza, a On jest cały czas tutaj, blisko, w świątyni mojego serca. Każdego dnia czeka, aby człowiek do Niego się zwrócił. I oczywiście wtedy, gdy odpowiadamy na to wezwanie, słysząc Jego głos, On może nas pociągać, pokazać, że to życie ma sens, że mogę inaczej, że Pan Bóg ma naprawdę dla mnie piękny plan.